Witam wszystkich serdecznie. Tym razem chciałabym Wam pokazać, jak zrobić takie szydełkowe kapciuszki, trampki dla kilkuletniego dziecka. Jeśli macie problemy z namówieniem dzieci do noszenia kapci, to jest bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ są zarówno cieplutkie te kapciuszki, ale i modne. Już nie będzie tak ciężko nałożyć takich tradycyjnych babcinych wełnianych kapciuszków dzieciom. Te są bardzo oryginalne, bardzo fajne. Troszkę pracy przy nich jest, to trzeba przyznać, troszkę dłubania, dużo szczegółów tutaj. Postaram się Wam wytłumaczyć tak, żebyście poradzili sobie z różnymi rozmiarami. Ja bardzo dokładnie, krok po kroku pokażę Wam, jak zrobić ten rozmiar. Ja zrobiłam dwadzieścia cztery rozmiar i to jest, zobaczcie, nawet podeszwa ma taki kolor jak w prawdziwych trampkach i u mnie to jest około szesnaście centymetrów, ale one się jeszcze rozciągają, także może być troszkę jeszcze na większy rozmiar. Szerokość sześć siedem centymetrów, w zależności, tak jak powiedziałam, jak się tutaj nam rozciągnie. Troszkę pracy przy nich jest, ale postaram się wytłumaczyć dokładnie, krok po kroku, także będzie kilka filmików, żeby było wszystko jasne. Jeśli planujecie zrobić inny rozmiar, to oglądajcie mimo wszystko, bo w trakcie tłumaczenia pokażę, jak tutaj zwiększyć tą podeszwę i dopasować rozmiar nawet na dorosłą osobę, mi się wydaje, a przynajmniej tak nawet na około dziesięcioletnie dziecko na pewno poradzicie sobie. Ja pokazuję na czterolatka. Można zrobić taką wersję również dla dziewczynki w kolorze czerwonym albo różowym, fioletowym. Także koniecznie pokazujcie, jeśli uda Wam się zrobić takie sneakersy, tak to można również fachowo nazwać. I co nam będzie potrzebne? Ja użyję włóczki Alize SuperlanaMaxi. Jest to bardzo gruba włóczka, dlatego musicie albo taką sobie kupić, albo robić, jeśli nie macie, z dwóch niteczek. Koniecznie z dwóch, trzech, może nawet niteczek, jeśli macie bardzo cienką, bo nie wyjdzie Wam wtedy rozmiar odpowiedni. Trzeba przygotować kolor biały, kolor na cholewkę Ja Wam dokładnie wypiszę nazwę włóczki, jakie to są kolory, numery, ile zużyłam. Potrzebna nam będzie jeszcze włóczka na podeszwę. Ja mam jakieś takie kuleczki akrylowe, z dwóch niteczek muszę zrobić, bo nie mam takiej grubej. Także dwie niteczki beżowego, odrobina czarnego, ale to naprawdę niedużo, tylko na ten paseczek, który tutaj widzicie. Także niedużo czarnego. I ja polecam to kółeczko zrobić z cieńszej włóczki, jakąś też akrylową tutaj mam, cieniutkiej włóczki, żeby było takie ładniejsze, delikatniejsze. Z akcesoriów, co nam będzie tutaj potrzebne? Przyda się chyba centymetr. Ja używać będę w całości szydełka cztery milimetry. Co prawda do tej włóczki jest nieco za cienkie, ale właśnie tak specjalnie chciałam, żeby ten trampeczek był dosyć sztywny, żeby nie rozwlekał się tak. I szydełko za małe, akurat cztery milimetry świetnie pasowało mi do tego projektu. Koniecznie igła dziewiarska do przeszycia tutaj tych elementów, nożyczki, centymetr już powiedziałam, no i chyba wszystko. Tak mi się wydaje, że już wszystko. Pierwszy etap zaczniemy od wykonania naszej podeszwy. Tutaj już y, będzie można zmodyfikować rozmiar i zrobić ewentualnie większe bądź mniejsze te trampeczki. Także zabieramy się za podeszwę. Porządek zrobiony, beżowa włóczka na podeszwę już przygotowana. I tak jak powiedziałam, już od tego momentu rozpoczniemy nadawanie rozmiaru naszemu trampeczkowi. I tak, na taki rozmiar dziecięcy, na dzieci od trzech nawet do siedmiu lat, róbcie tak jak ja. Tutaj z biegiem czasu zobaczycie, że można bardzo łatwo zmodyfikować, przedłużyć kapciuszka i tak dalej. Jednak jeśli planujecie na rozmiar na przykład trzydzieści, trzydzieści kilka, no to już trzeba na etapie łańcuszka początkowego dodać kilka oczek. Ja proponuję na rozmiar dwadzieścia cztery na czteroletnie dziecko y, zrobić siedem oczek łańcuszka, czyli robimy pętelkę. Ja, ro-, ja pracuję na dwóch niteczkach. Oj, chyba się tutaj coś rozwarstwiło. No właśnie, i to pokazuje, że się pracuje na dwóch niteczkach.
Siedem oczek łańcuszka proszę zrobić. Jeśli robicie większy rozmiar, zróbcie dziewięć, dziesięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I sposób postępowania, niezależnie od tego, jaki rozmiar wykonujemy, będzie identyczny. Czyli od szydełka odliczamy dwa oczka w lewo. Zaznaczamy sobie to drugie oczko palcem. Dwa oczka w lewo, raz, dwa. To drugie oczko zaznaczamy sobie palcem. Natomiast na szydełku robimy narzut, ponieważ będziemy całą podeszwę wykonywać półsłupkami nawijanymi. I wbijamy się szydełkiem w drugie oczko pod jedną pętelkę tego oczka i tutaj wykonujemy półsłupek nawijany. Narzut, wyciągamy pętelkę, na szydełku mam trzy niteczki, jeszcze raz narzut, przerabiamy. Pierwszy półsłupek nawijany zrobiony. I teraz do końca tego łańcuszka wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym. Narzut, następne oczko, kolejny półsłupek. I tak proszę zrobić już niezależnie od tego, ile macie oczek łańcuszka. Jeśli musicie zrobić większy rozmiar, to po prostu więcej oczek. Półsłupki nawijane do ostatniego oczka. Ja zrobiłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć półsłupków nawijanych. I teraz odwracamy nasz malutki paseczek na drugą stronę, tak żeby pętelka była teraz po prawej stronie. I znów, niezależnie od tego, ile wykonujecie oczek łańcuszka, ile macie tutaj w podstawie półsłupków, zasada działania będzie identyczna. Pierwsze i ostatnie oczko będzie przerobione dwoma półsłupkami nawijanymi, natomiast te środkowe oczka pojedynczymi półsłupkami nawijanymi. Rozpoczynamy pracę od zrobienia jednego oczka łańcuszka, następnie narzut i na tym pierwszym od prawej półsłupku, pierwszym półsłupku wbijamy się i tutaj wykonujemy dwa półsłupki nawijane. Dwa naraz. I tak samo robimy, jeśli jakiś inny rozmiar wchodzi w grę. Pierwszy półsłupek nawijany, i drugi w tym samym oczku. Następnie w czterech kolejnych oczkach, akurat w moim przypadku, wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym, natomiast ostatni półsłupek znów wykonujemy dwa naraz półsłupki. I tak również na tej zasadzie przerabiamy inne rozmiary. Wydaje mi się, że bardzo proste. Cztery pojedyncze półsłupki nawijane i tak jak powiedziałam, w tym ostatnim półsłupku wbijamy się i wykonujemy tutaj dwa półsłupki nawijane naraz. I to jest koniec drugiego rzędu. Przechodzimy do trzeciego, odwracamy na drugą stronę. Również rozpoczynamy od jednego oczka łańcuszka. Zawsze tak już będzie się rozpoczynał każdy rząd. Jedno oczko łańcuszka, następnie narzut i po kolei w każdym oczku wykonujemy tylko po jednym półsłupku nawijanym, czyli tutaj będzie osiem półsłupków nawijanych. Jeśli potrzebujecie w dalszym ciągu poszerzyć tą podeszwę, to postępujecie tak samo jak w drugim rzędzie, czyli pierwsze i ostatnie oczko, dwa półsłupki, a w środku po jednym. Trzeci rząd przerobię jeszcze razem z Wami. osiem półsłupków nawijanych po kolei w każdym oczku. Jeszcze raz liczę. Ostatni przerobię. W ostatnim jest dosyć ciasno, bo tu jest jedno oczko łańcuszka i półsłupek i dwie niteczki, które się niestety rozwarstwiają. Jeszcze raz liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz do piętnastego rzędu, z piętnastym włącznie, przerabiamy taki sam rząd jak ten trzeci, czyli oczko łańcuszka i osiem półsłupków. I już to jest ten etap nadawania długości w naszej podeszwie.
Czyli do piętnastego rzędu takie same rzędy odwracamy na drugą stronę, robimy jedno oczko łańcuszka i osiem półsłupków. Jeśli potrzebujecie zrobić większy kapciuszek, to tak jak powiedziałam, poszerzamy metodą z drugiego rzędu, a wydłużamy po prostu robiąc więcej rzędów tych półsłupków. I właśnie na takiej zasadzie można tą podeszwę zmodyfikować, poszerzyć i przedłużyć tymi rzędami. Ja zrobię piętnaście rzędów i tutaj dwa ostatnie rzędy, dwa czy nawet trzy, dwa, będą nieco jeszcze zmodyfikowane. Także robimy do piętnastego rzędu po osiem półsłupków w każdym rzędzie. Zrobiłam już piętnaście rzędów półsłupków, to jest piętnasty rząd. I teraz pokażę Wam, u mnie to około trzynaście i pół centymetra, ale zrobimy jeszcze dwa rzędy, takie zakończające, dosyć różniące się od tych. Ale co chciałam jeszcze powiedzieć? Zobaczcie, nie przejmujcie się, że ta podeszwa jest jakaś taka wąska, ponieważ jeszcze tutaj będziemy robić białą obramówkę wokół, która też troszkę poszerzy i przedłuży naszego kapcia, a ona jest konieczna do zrobienia. Także albo tutaj robicie tak jak ja, bądź przedłużacie, żeby zrobić większy rozmiar. Tabele rozmiarów butów są w internecie, także można sobie sprawdzić i dopasować rozmiar. A teraz zabieramy się za szesnasty rząd, który będzie przedostatni. Przedostatni rząd to będzie i, i zrobię te dwa rzędy razem z Wami, ponieważ będą troszkę inne. Będziemy teraz zmniejszać naszą podeszwę, tak jak tutaj taki półokrągły kształt nam się utworzył, tak zrobimy tutaj. I teraz proszę rozpocząć również od jednego oczka łańcuszka, następnie narzut i wbijamy się w pierwsze oczko, w pierwszy półsłupek, wbijamy się, wyciągamy niteczkę. Oj, ja jeszcze raz wyciągnę, ponieważ gdzieś się zahaczyłam. Wyciągamy niteczkę i na szydełku mam trzy pętelki, ale nie przerabiamy tego półsłupka tak ostatecznie, tylko jeszcze raz robimy narzut, wbijamy się w drugi obok półsłupek, w drugie obok oczko, znów robimy narzut, wyciągamy pętelkę i zobaczcie, na szydełku mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć niteczek. One są tutaj dość zbite, I teraz dopiero ostatecznie przerabiamy, czyli narzut i ostrożnie przeciągamy przez wszystkie pętelki. Zrobiliśmy dwa półsłupki nawijane łączone górą. Dzięki temu u góry nie ma dwóch oczek łańcuszka, a tylko jedno tutaj. I tak zrobimy na początku i na końcu tego rzędu. Następnie proszę zrobić w czterech kolejnych oczkach po jednym półsłupku nawijanym w tym szesnastym rzędzie. A więc w następnym oczku jeden półsłupek, w kolejnym drugi, w następnym oczku trzeci i czwarty. Tak samo zróbcie, jeśli macie tutaj jakąś inną ilość oczek. Na początku i w dwóch ostatnich, w dwóch pierwszych i w dwóch ostatnich oczkach robimy dwa półsłupki łączone górą, natomiast tutaj po środku po jednym półsłupku. I ja już doszłam do miejsca, gdzie są tylko dwa półsłupki na samym końcu i znów robimy dwa półsłupki łączone górą, nawijane oczywiście, a więc wbijam się w przedostatnie oczko i wyciągam pętelkę. Miałam wcześniej narzut. Dalej nie przerabiam tego, tylko narzut i wbijam się w ostatnie oczko tego rzędu. Wyciągam pętelkę, narzut i przerabiamy. Powstało nam u góry, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć oczek. Zmniejszył się ten rząd. Teraz odwracamy na drugą stronę. I już ostatni rząd naszej podeszwy, niezależnie od tego, ile macie. Będę to powtarzać, ale żeby Wam się tutaj łatwiej było, żeby łatwiej było zrobić też inne rozmiary. Rozpoczynamy ten ostatni rząd od jednego oczka łańcuszka i będzie on bardzo prosty, ponieważ w każdym oczku wykonujemy tylko po jednym półsłupku nawijanym. A więc będzie tutaj w ostatnim siedemnastym rzędzie sześć półsłupków nawijanych. Ja zrobię do końca. Sześć półsłupków nawijanych i tak samo robicie, jeśli macie inny rozmiar bucika. Tutaj po prostu w każdym oczku po jednym półsłupku nawijanym. Ja już zakończam ten rząd. Na zakończenie proponuję zrobić jedno oczko łańcuszka. Zaciskamy, odcinamy, wyciągamy z pętelki i podeszwa gotowa. Teraz proszę przygotować białą włóczkę.
Teraz proszę przygotować białą włóczkę, białą pętelkę. Przypominam, że jest to bardzo gruba włóczka, dlatego jeśli macie jakieś cieniutkie włóczki, zróbcie z dwóch albo nawet trzech niteczek, bo inaczej może Wam nie wyjść tak ładnie ta podeszwa jak tutaj. Będzie po prostu taka skręcona, jeśli będziecie mieli cieńszą włóczkę. I teraz wbijamy się, odwracamy może tak tą, ten ostatni etap odcinania, odwracamy na prawą stronę, żeby tutaj łatwiej było to wszystko ogarnąć. Wbijamy się w pierwszy półsłupek z prawej, w to górne oczko tutaj. Układamy sobie niteczkę tak, żeby nam tutaj nie przeszkadzała i dodajemy, zmniejszamy oczywiście pętelkę, bo była zdecydowanie za duża. Przeciągamy przez to oczko. Zobaczcie nawet, jaka jest różnica w grubości. Widać zdecydowanie. Jest bardzo gruba włóczka. I przeciągamy tak, żeby nie przeszedł supełek i proszę zrobić jedno oczko łańcuszka, zacisnąć jeszcze i już pracujemy. I teraz jak będzie nasza praca wyglądać? Musimy zrobić taką obramówkę naokoło naszej podeszwy i będzie to ścieg zwykłych półsłupków, zwykłe półsłupki, a więc bez narzutu już wykonujemy. W tym miejscu, w którym dodaliśmy białą niteczkę, wbijamy się jeszcze raz, a więc w to samo oczko. Na szydełku nie ma narzutu, wbijam się w to oczko. Przy okazji układam tutaj te moje niteczki, które powstały, żeby od razu wrobić i robię zwykły półsłupek, czyli wyciągamy, na szydełku mam dwie niteczki i przerabiam narzut, przerabiamy przez te dwie. Wszędzie tam, gdzie są wyraźnie wyodrębnione oczka łańcuszka, czyli z tej i z tej strony, wbijamy się w każde oczko i robimy po jednym półsłupku nawijanym. Czyli ja tutaj z Wami wbijam się w następne oczko i nie nawijany błąd, <laughs> przepraszam, zwykły, półsłupki zwykłe, akurat w tej yy, obramówce. Zwykłe półsłupki. Po kolei dojdę do tego momentu. Ile mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ostatni szósty.
I teraz tak, mam sześć półsłupków i teraz, żeby nam nie skręcał się tutaj po bokach, to w tym narożnym, tak to nazwijmy, oczku, czyli tutaj i tutaj jeszcze powrót z powrotem zrobimy, w tym oczku narożnym, tutaj w tym i w tym, proszę zrobić dwa półsłupki w jednym oczku. Czyli teraz zrobiłam jeden półsłupek, jeszcze raz w to samo oczko wbijam się, będzie naprawdę ciasno, bo to jest grubaśna włóczka. Dwa półsłupki w jednym oczku. Tak proszę, tak jak powiedziałam, zrobić tu, w tym oczku, a tutaj jeszcze Wam pokażę, jak połączyć ten rząd i zrobimy powrót. Natomiast tutaj, gdzie mamy e, rzędy, które teraz układają się w ten sposób, pod każdym rzędem wbijamy się i robimy jeden zwykły półsłupek, czyli tak, pod ostatni półsłupek, gdzie on jest? On jest tutaj. To jest pierwszy rząd, tu jest drugi rząd, trzeci i tak dalej, i tak dalej. Wbijamy się pod pierwszy półsłupek i robimy zwykły półsłupek. I następnie kolejny rząd pod ten jeden górny tutaj półsłupek. I tak robimy po prostu w tym miejscu. Nie róbcie zbyt ciasno tych półsłupków, tak sobie rozluźniajcie je po kolei. Tak się robi obramówkę pod każdym rzędem po jednym półsłupku. Jeśli będziecie mieć zbyt cienką włóczkę, to Wam się tutaj brzydko pomarszczy. Także, tak jak jeszcze raz powiedziałam, tutaj po jednym półsłupku, natomiast na rogach, na tych y, krańcach muszą być dwa półsłupki w jednym oczku, tak jak to robiliśmy tutaj. Dochodzimy do tego miejsca i pokażę Wam, jak połączyć to.